Hammer. Młot. Tęsknisz za dawnymi czasami, gdy wszystko było prostsze? Komba i taktyka wydają ci się upierdliwe. No to mam coś specjalnie dla ciebie, partnerze. Podnosząc młot, pożegnasz problemy współczesnego świata. Bez wniosków i zaświadczeń o dochodach automatycznie dołączasz do liczącej tysiące wyznawców religii, której motto brzmi: przemyślane ataki? Nie, nie, my tylko robić bąk. Broń genialna w swej prostocie pozwala nam ładować ataki tak jak Greatsword, tyle że możemy to robić w ruchu, a mało tego, grappling hook pozwala nam na uniki bez przerywania ładowania. W związku z tym, że młot jest mainem Tsujimoto, głównego producenta Monster Huntera, to najlepszy ładowany atak nie wymaga nawet ładowania go do końca. Gdy nie ładujemy młota, to większość walki skupia się na używaniu podbródkowego, który jest jednocześnie offsetem kontrującym atak potwora. By się do niego dostać, wystarczy uderzyć zwykłym atakiem dwa razy i trzymać trzeci, czekając na odpowiedni moment, albo w każdym momencie ciągu ataków nacisnąć i przytrzymać oba przyciski, by zacząć dobrze się bawić. Whee! I zwieńczyć karuzelę wybiciem potwora w stratosferę. Kwestią czasu jest wstrząs mózgu potwora, kładący go grzecznie pod naszym młotkiem. Wtedy zmieniamy położenie palca na drugi przycisk, którego ciąg ataków to mocne uderzenie, mocniejsze uderzenie, jeszcze mocniejsze uderzenie, matko, on dalej to robi i finalne uderzenie, podczas którego obowiązkowo wykrzykujemy BANK! A no i w Wilds dostaliśmy nowy ruch, definitywnie inspirowany tym jednym filmem, który wszyscy widzieliśmy zdecydowanie za wcześnie w naszym życiu.